Powinien być na tej rozprawie sądowej, powinny być dowody w stosunku do mnie, że ja zakłócałem tu artykuł sto czterdziesty dziewiąty podpunkt drugi.
Przepraszam bardzo, jeżeli...
Co to jest artykuł sto czterdziesty dziewiąty podpunkt drugi?
Że zakłócałem tutaj porządek publiczny, a ja tego nie robiłem, pan mnie wyprosił nielegalnie z tej placówki publicznej. I ja teraz panu mogę założyć tutaj pozew sądowy i pan stąd wyleci szybciutko.
To zapraszam.
O tak, o, pip, pup.
No to zapraszam, zapraszam.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Angela, ty kurwo!
Czy artykuł sto czterdziesty dziewiąty to dzieciobójstwo?
Dobrze, chwila, moment.
Nie, to jest zakłócanie porządku publicznego. Nie jest dzieciobójstwo.
E, zaraz zobaczymy <laughs> paragraf sto czterdzieści dziewięć.
To nie jest dzieciobójstwo.
E, kodeks karny, chwila, tutaj mamy w tablecie od razu, chwila, zaraz sprawdzimy.
Hey, look this.
sto jeden cztery dziewięć.
No tak, tak.
Tak, jednak.
W każdym razie, proszę pana, jeśli taki artykuł żem złamał, to bym chciał to widzieć na tutaj monitoringu.
Kur, kur.
Monitoring jest.
Matka, która zabija dziecko w okresie porodu, pod wpływem jego przebiegu podlega karze pozbawienia wolności.